Profesor Alina Ratkowska, dyrektor Polskiej Filharmonii Sinfonia Baltica w Słupsku, jest moim i Państwa gościem. Dzień dobry, pani dyrektor.
Dzień dobry panu. Dzień dobry państwu.
Bardzo się cieszę, że możemy się spotkać. Pół roku od momentu, w którym objęła Pani stanowisko szefowej, dyrektora Polskiej Filharmonii Sinfonia Baltica mija właśnie. I jak wrażenia?
Poznajemy się i z zespołem, ale też zorientowałam się lepiej w realiach, bo wcześniej znałam je tylko z takich informacji, które można było przekazać kandydatom na stanowisko dyrektora. Także teraz już wiem, jak ta sytuacja wygląda. Niektóre pomysły wiem, że muszą ulec modyfikacji. Nie wszystko to, o czym człowiek marzy, zawsze się uda zrealizować, ale staram się od tych planów, z którymi tutaj przychodziłam, daleko nie odchodzić. Może czasami na jakiś moment, jeżeli nie uda się znaleźć dofinansowania, ale nie chciałabym, żeby sytuacja finansowa w jakiś sposób przekładała się na ofertę.
Wciąż się Pani uśmiecha, czyli ten optymizm jest.
Ja jestem optymistką, także nie wiem, co musiałoby się zdarzyć, żeby mogły mi zostać podcięte skrzydła.
Powiedziała Pani o ofercie. Ta oferta artystyczna przez ostatnie miesiące, mogliśmy ją trochę już poznać. To z jednej strony to, co słupska publiczność lubi, czyli repertuar łatwy, a z drugiej strony próby zaproszenia do wgłębienia się w muzyczny repertuar.
Tak, to trochę wiąże się również i z okresem, który mamy za sobą. Całkiem niedawno zamknęliśmy karnawał, stąd muzyka była lżejsza, odpowiadająca <clears throat> temu okresowi. Teraz wchodzimy w inny repertuar. Za sobą mamy już koncert z muzyką Karłowicza, Henryka Wieniawskiego, z udziałem świetnego solisty, pana Niedziółki, który przepięknie wykonał koncert Wieniawskiego. Cieszę się, że mogliśmy go tutaj usłyszeć, zanim wyfrunie gdzieś daleko na estrady koncertowe świata. Chciałam też dodać, że to, co teraz dzieje się w tym sezonie, to w dużym stopniu zostało już przygotowane przez mojego poprzednika. No, taka jest praktyka, że sezony, które rozpoczynają się wczesną jesienią, Muszą być zorganizowane z wyprzedzeniem. My już teraz musimy rozmawiać z artystami o ich udziale w roku przyszłym. Także niektóre nazwiska, owszem, udało mi się tutaj wprowadzić, natomiast większość założeń przejęłam, bo takie już były ustalenia i nie chciałam tego burzyć, żeby można było dosyć płynnie przejść w tę moją kadencję.
A ten drugi sezon już narysowany przez panią, jaki on będzie? Ja nie pytam o nazwiska, bo pewnie jeszcze nie wszystkie są potwierdzone, ale jaki repertuar usłyszymy?
Ta oferta będzie różnorodna, więc i to, co słupska publiczność lubi, lżejsza muzyka się pojawi, pojawi się na pewno muzyka filmowa i tutaj być może w trochę nawet szerszym formacie, ponieważ rozmawiałam ostatnio o nowym wydarzeniu, nowej imprezie, która jeżeli wszystko będzie temu sprzyjać, będzie miała charakter festiwalu muzyki filmowej. Myślę, że nas do tego upoważnia osoba patrona, Henryka Wojciecha Kilara, który był autorem bardzo wielu ścieżek do filmów.
Dwa festiwale jego muzyki filmowej między innymi się już odbyły przecież.
Tak, tak. Nie tylko filmowej. Mamy, owszem, jest to festiwal imienia Wojciecha Kilara, ale ta oferta i taki jest plan też na ten rok, ale już na przyszły sezon artystyczny, będzie się wiązał i z prezentacją muzyki Kilara, ale również w powiązaniu z dwoma innymi polskimi wybitnymi kompozytorami, a mianowicie z Witoldem Lutosławskim i Henrykiem Mikołajem Góreckim.
To prawda.
W obu przypadkach świętować w tym roku będziemy okrągłe rocznice, stąd te powiązania, które dodatkowo jeszcze wiążą się z takimi osobistymi kontaktami Kilara z tymi artystami, trochę nas naprowadziły na to, aby przyszły festiwal imienia Wojciecha Kilara dotykał nie tylko muzyki filmowej, ale też prezentował twórców współczesnych kompozytorowi. No i tutaj te wspomniane wcześniej nazwiska, ale też muzyka twórców filmowych, którzy tworzyli z Kilarem w podobnym czasie, czyli będzie i Ennio Morricone, ale też i inne wydarzenia, które trochę nabiorą formy, jeżeli będziemy znali już nasze możliwości finansowe. Także ten festiwal na pewno w kontynuacji, również takie wydarzenia, z którymi Filharmonia W których Filharmonia jest tylko współorganizatorem. Mam tu na myśli Festiwal Pianistyki Polskiej na początku września. To wydarzenie wiem, że jest w planach i mamy już podjęte rozmowy i pewne ustalenia. Podobnie Festiwal Komedy. Także te festiwale, które są już tradycją, one pozostaną.
Kilkudziesięcioletnie.
Tak, są ogromnie ugruntowane i wszyscy wiążą je ze Słupskiem. One pozostaną. Poza tym bardzo mi zależy na tym, żeby rozwijać ofertę edukacyjną. W tym sezonie już odbywają się tak zwane próby otwarte.
To nowość.
Prawdopodobnie słyszałam, że jakieś takie próby się odbyły, ale pandemia też.
Wtedy były próby nieśmiałe, teraz są próby otwarte.
Teraz są próby otwarte, bardzo, bardzo śmiałe. Oczywiście, jeżeli uzyskamy zgodę artystów przygotowujących się do koncertu.
Bo młodzież, pani profesor, oglądać chce artystów.
Tak, mamy tutaj głównie młodzież licealną, która kiedy się pojawia, to jeszcze przed samą próbą słyszy wprowadzenie do takiej próby, jest w związku z tym już podczas próby zorientowana co do dzieł muzycznych, które są prezentowane, co do charakteru tej literatury muzycznej, która jest prezentowana, bo te próby dotyczą i muzyki lżejszej, ale też i bardziej poważnej. Jest to też jakiś sposób na edukację młodzieży co do tego, jak w takim wnętrzu, jak podczas koncertu należałoby się zachować, żeby te kanony były zachowane, żeby wszystko odbywało się z klasą.
I to mówi profesor, wykładowca akademicki. No właśnie, z jednej strony pani uczy młodych ludzi, z drugiej strony pani jako dyrektor filharmonii jest urzędnikiem, ale na szczęście są takie momenty jak najbliższy piątek, kiedy może pani wrócić do tego, co domyślam się pani lubi równie mocno, czyli do bycia artystą, bo po raz pierwszy w tym sezonie artystycznym i po raz pierwszy w swojej pracy w Polskiej Filharmonii Sinfonia Baltica stanie pani za pulpitem dyrygenckim. To ważny dla pani moment, już poza wszystkim Requiem Mozarta zabrzmi.
To jest bardzo przyjemny czas, bo można zająć się muzyką, nie tylko formalnościami, wejść w nią bardzo głęboko, no i przypomnieć sobie o tym, kim jestem naprawdę, a przede wszystkim czuję się muzykiem i nim na pewno pozostanę. To, że jestem tutaj w Filharmonii na stanowisku dyrektora, to jest jakiś moment w mojej karierze.
Ściśle określony, co będzie dalej, zobaczymy. Także to, co jest moim takim biciem serca, czyli bycie muzykiem, to rzeczywiście daje mi ogromną radość. Bardzo cieszę się, że mogę pracować z muzykami, doprowadzać do jakiejś kreacji artystycznej, że spotykamy się w zupełnie innej sytuacji, nie tylko u mnie w gabinecie, kiedy są jakieś problemy do rozwiązania, ale że zostawiamy to wszystko i myślimy o tym, o sztuce, o tym, co jest w ogóle sensem tej instytucji.
O sztuce. O przeżyciu.
<laughs> O przeżyciu artystycznym, bo o przeżyciu to zabrzmiało trochę złowieszczo, prawda?
Nie mówię o przeżyciu w ogóle, o przeżyciu artystycznym wyłącznie, tak? O przeżyciu artystycznym, o wzruszeniu.
<laughs> O wzruszeniu, tak, o głębokim przeżyciu.
To jest utwór Requiem Mozarta, które jest znane, charakterystyczne od pierwszych nut. Już wiemy, że to jest requiem. To, że pani ma doświadczenie akademickie, profesorskie, to jakoś inaczej buduje pracę nad tym dziełem?
Uważam, że tak. Instrumentem, na którym często wykonuję muzykę, jest klawesyn. Klawesyn wiąże się z muzyką dawną, z muzyką barokową. I gdybyśmy prześledzili okres życia Mozarta, który umiera w roku 1791, on wyrasta jeszcze z tradycji swoich poprzedników. Kiedy poczytamy, co o muzyce, o wykonawstwie muzyki pisał jego ojciec, to możemy sobie wyobrazić, w jakiej tradycji on został wychowany. I teraz czytając partyturę też dochodzę czasami, mam takie spostrzeżenia, kiedy Mozart widać, on już jest oczywiście w zupełnie innej stylistyce, ale on również nawiązuje do pewnych wyobrażeń artystycznych, stylistycznych epoki, która już minęła. Da się zauważyć czasami takie odejście od pewnych konwencji, a czasami jakby nawet i z premedytacją komponowanie wbrew pewnym tradycjom, co było nowością.
A czy my to usłyszymy, pani profesor, pani dyrektor?
Na to liczę. Całe nasze tutaj kilkugodzinne próby przez parę dni do tego zmierzają, żeby to wykonanie było jak najpiękniejsze, ale też na czym mi zależy, jak najbardziej oddające intencje kompozytora. To oczywiście, co w obecnym czasie, czyli po tych już kilkuset latach, na tyle, na ile możemy zbliżyć się do oryginału, do informacji o tym, jaka była wizja kompozytora, czym on wówczas dysponował, To do tego staram się dotrzeć. Oczywiście my żyjemy w zupełnie innym świecie, wykorzystujemy inne instrumenty, trochę inaczej skonstruowane. Także to już nie jest Trochę inaczej brzmiące, oczywiście.
Trochę inaczej brzmiące?
Także nie będzie to wykonanie jakieś purystyczne i historycznie poinformowane, ale na pewno staram się korzystać z tej wiedzy, którą posiadam, z tej wiedzy dotyczącej wykonawstwa historycznego, ale gramy to zupełnie inaczej, już jak orkiestra współczesna, a do tego jeszcze niebawem dołączy chór i soliści, na których czekamy z utęsknieniem. No i wykonamy to nie w murach Filharmonii, tylko w kościele, więc akustyka...
W kościele Mariackim.
W kościele Mariackim, Tak.
Ogromnym.
No nie tak ogromny jak Kościół Mariacki w Gdańsku, Więc akustyka na szczęście jest bardziej sprzyjająca wykonawstwu muzyki, ale ona też bardzo dużo zmieni.
To prawda.
I na to musimy być otwarci i pewne zmiany dopiero nastąpią w tamtym wnętrzu. My się możemy do tego przygotować, ale zobaczymy, jak czas i to, jak dźwięk będzie roznosił się podczas próby generalnej, jakie zmiany należy jeszcze przeprowadzić. Nie próby generalnej, ale te wszystkie próby, które już będziemy odbywali w tym wnętrzu sakralnym, które daje zupełnie inne warunki akustyczne.
Państwo to zobaczą na próbach, a my to usłyszymy w najbliższy piątek w Kościele Mariackim. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję. Pozdrawiam i zapraszam.